Wyszków to nasze miasto. Mieszkamy, bawimy się, uczymy, dorastamy. W codziennym życiu chcemy też pielęgnować pamięć o naszych przodkach i historii tego miasta. Przeszłość Wyszkowa nie wiąże się tylko z Polakami przed wojną. Na tej ziemi mieszkali wspólnie Żydzi i Polacy. W Polsce pojawili się po długich latach tułaczki, wygnani z Anglii, Francji, Hiszpanii, Niemiec. Swe schronienie znaleźli w kraju, nad Wisłą. Wyszkowie zaczęli osiedlać się w osiemnastym wieku, kiedy Wyszków przestał być własnością biskupów katolickich i Żydzi mogli do niego swobodnie przyjeżdżać. Tu znaleźli spokój i normalne życie. Wyszków za ich sprawą stał się ważnym ośrodkiem handlowym i finansowym. To oni inwestowali w rozwój tego miasta. Druga wojna światowa z całym swym okrucieństwem spowodowała, że Żydzi opuścili te tereny. Część wyjechała, większość rozstrzelano lub wywieziono do Austrii. W mieście brak jest materialnych wspomnień ich obecności. Pozostał nam tylko pomnik pamięci Żydów założony na miejscu kirkutu, odsłonięty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Pozostawili nam jednak ułamek historii, kultury, pamięci o nich, która powinna na zawsze pozostać w tożsamości miasta i jego mieszkańców.
Znajdujemy się w miejscu dawnej dzielnicy żydowskiej. W miejscu, w którym stoję, stał kiedyś dom Mordechaja Anielewicza, dowódcy powstania w getcie warszawskim.
E, Dzień dobry, przepraszam. E, Czy mógłbym zadać panu kilka pytań?
Dzień dobry. No jasne.
E, Czy wie pan, przy jakiej ulicy znajduje się kirkut?
Łącznej?
E, e, czy wie pan, co to jest kirkut?
Cmentarz żydowski.
Bardzo dobrze. E, a czy wie pan, kim był Mordechaj Anielewicz?
O, to był ten. E, twórca powstania w getcie.
O, e, czy wiesz, gdzie była dzielnica żydowska w naszym mieście?
Nie wiem.
A y, może wiesz, w jakim powstaniu brał y, udział Mordechaj Anielewicz?
Warszawski.
Dobrze. Dziękuję. Czy wiesz może, przy jakiej ulicy znajduje się kirkut?
Nie.
A wiesz, co to jest kirkut?
Nie.
A czy może y, wiesz, kto to jest Mordechaj Anielewicz? A wiesz, w jakim brał udział, w jakim powstaniu brał udział? Gdzie dziękuję. Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
Z wami się nie znam. E, dzień dobry, Patrycja Chemicka. Mógłbyś mi odpowiedzieć na kilka pytań?
No, mógłbym.
Przy jakiej ulicy znajduje się kirkut wyszkowski?
Nie wiem.
A czym jest kirkut?
To jest chyba y, cmentarz żydowski.
Bardzo dobrze. A czym by... A gdzie znajdowała się dzielnica żydowska? A gdzie może, wiesz, znajdował się dom Mordechaja Anielewicza?
Nie.
A kim on był?
Nie wiem, Żydem?
<laughs> A jakoś tak dokładniej?
Nie wiem.
A wiesz, w jakim brał udział w powstaniu?
Mm.
Nie wiesz. Dobrze, dziękuję.
Pierwsze pytania.
Czy przed wojną w Wyszkowie żyli wyznawcy judaizmu?
Na pewno. No.
Co to jest kirkut? A wiecie, czy coś takiego się znajduje w Wyszkowie?
Mam wiedzieć, to jest w Wyszkowie.
Dobrze, a wiecie, kim był Mordechaj Anielewicz?
Nie. Wiem, że jego pomnik tam jest gdzieś tam, tam.
A wiesz, co upamiętnia?
Coś z Żydami. <laughs> Coś z Żydami na pewno.
Coś z Żydami.
Coś z jakąś religią, czy coś takiego, nie wiem.
No, blisko jesteś. Blisko, ale daleko.
Kurczę, robiłam coś z tym pracę.
<laughs>
Nie no, nie wiem, bo nie się tego pamiętam.
Ale synagoga, tak?
Tak.
Świątynia żydowska.
Dobrze, a czy znajdowała się taka w Wyszkowie?
Myślę, że tak.
A wie pani gdzie?
Yy, <laughs> W sumie, w sumie nie wiem, może tam gdzieś... Yy, Nie, w sumie to nie
A wie pani, czym jest kirkut?
wiem.
To?
<laughs> Znaczy jest to cmentarz żydowski.
A czy znajduje się taki w Wyszkowie?
Tak.
A może pani sprecyzować gdzie?
<laughs> To jest, znaczy to jest ulica, że tak powiem, Załoczną.
Tak, zgadza się, zgadza się.
Byliśmy tam, także, także
A wie pani, ile procent stanowiła ludność, y, ludności Wyszkowa Żydzi?
tak. Zgadzam się z tym.
sześćdziesiąt pięć, tak dokładnie.
Kiedyś tak blisko, teraz tak daleko. W pamięci tylko nielicznych. Zmieńmy to.